Jak widzicie, ten wzór składa się z oczek prawych na tej stronie i oczek lewych na tej stronie. I jest to oczywiście bardzo prosty wzór, jak wszystkie inne we wzorowych wtorkach. I nawet jeżeli jesteście osobami początkującymi, które właśnie potrafią robić tylko oczka prawe i lewe, to sobie spokojnie z tym wzorem poradzicie. I już Wam pokazuję, jak się go robi. Do tej próbki większej za chwilę wrócimy, ale najpierw pokażę Wam sam początek. Ten wzór zaczynamy od tego, że nabieramy wielokrotność czwórki plus jedno oczko, plus dwa oczka brzegowe, jeżeli je robicie. Co to znaczy? To znaczy, jeżeli macie właśnie tego typu zapisy w różnych wzorach, że na początku nabieramy wielokrotność tej pierwszej cyferki, czyli w tym wypadku czwórki. Ja sobie nabiorę wielokrotność czwórki do 20, czyli 20 oczek, to mi się pierwsze liczy jako 1. Film na to, jak nabierać oczka, też jest na kanale, tam jest aż 5 różnych sposobów. I to jest 20. Dobieram to jedno oczko. I w moim przypadku właśnie jest to jedno i dzięki temu ten wzór nam będzie wychodzić, nie będzie się rozjeżdżać. No i dwa oczka brzegowe, ponieważ ja lubię mieć ładny brzeg, więc zawsze dobieram te dwa oczka. I wzór jest bardzo prosty. Jeżeli nie wiecie, jak robić oczka prawe i oczka lewe, to na te techniki też jest tutorial na tym kanale. I najfajniejsze w tym wzorze jest według mnie to, że niezależnie czy korzystacie z techniki angielskiej, kontynentalnej, charetyckiej, czy tak jak ja mieszanej, to i tak Wam to wyjdzie. Nawet jeżeli Wasze oczka byłyby przekręcone, to te bąble i tak Wam wyjdą. I zaczynamy od ściegu prostego, gładkiego, na który w razie czego też jest film, jeżeli Wam ta nazwa nic nie mówi. To znaczy, że będziemy w rzędach nieparzystych, w tym wypadku pierwszym, trzecim i piątym, robić oczka lewe, a w rzędach parzystych, w tym wypadku drugim i czwartym, oczka prawe. Czyli łącznie robimy tym właśnie ściegiem gładkim 5 rzędów. I z racji tego, że ja dodałam te dwa oczka brzegowe, to pierwsze oczko sobie zdejmuję. I to jest mój rząd pierwszy, czyli nieparzysty, czyli wszystkie oczka przerabiam na lewo.
I tu jest moje oczko ostatnie, czyli je przerabiam na prawo. Obracamy robótkę. I teraz jestem w rzędzie parzystym, w tym wypadku drugim, czyli wszystkie oczka przerabiam na prawo. Pierwsze, jak widzicie, zdejmuję. I ponownie obracamy robótkę i tak jak mówiłam, rząd trzeci to są oczka lewe, rząd czwarty oczka prawe i rząd piąty oczka lewe. I ja teraz te trzy brakujące rzędy sobie zrobię, a my widzimy się właśnie po nich. I tak właśnie wygląda 5 rzędów ściegiem gładkim. Teraz jesteśmy w rzędzie szóstym, czyli parzystym i będziemy na nim formułować, czy tam formować nasze bąble. Robimy od tego, że najpierw ściągamy to oczko brzegowe i teraz robimy 3 oczka prawe normalnie. Raz, dwa, trzy. I teraz musimy to nowe oczko spuścić o 4 rzędy. Czyli dosłownie musimy je rozpiąć. I ja sobie tutaj łapię za te nitki. Raz, dwa, trzy i cztery. Delikatnie. I dopiero teraz za nie łapiemy, czyli mamy tutaj 4 luźne niteczki. Więc łapię dopiero za te oczko i nabierając moje te luźne nitki na drut w ten sposób, czyli mam oczko i te luźne nitki, dopiero tutaj przerabiam przez to wszystko oczko prawe. I powtarzam to samo, czyli 3 przerabiam normalnie, 3 i teraz znowu opuszczam aż 4 rzędy. Raz, dwa, trzy i to jest czwarte. Łapię dopiero tu i przez to wszystko przerabiam oczko prawe. Można sobie pomagać właśnie w ten sposób jak ja teraz, czyli tym drugim drutem, bo tu się robi ten bąbelek.
I znowu raz, dwa, trzy. I tu znowu ta sama technika. I tak lecimy do końca rzędu. I tu już jestem na samym końcu i mam ostatnie. Raz, dwa, trzy ostatnie. I spuszczamy. Raz, dwa, trzy, cztery. Przez to wszystko oczko prawe. Przerabiamy ostatnie oczko. No i w moim wypadku brzegowe, czyli na prawo. I tak wygląda pierwszy rząd samych bąbelków. I teraz powtarzamy znowu 5 rzędów na zmianę oczkami lewymi i prawymi. Dokładnie tak samo, czyli na stronie nieparzystej wszystko na lewo, na parzystej wszystko na prawo. I tutaj znowu mam 5 rzędów ściegiem gładkim. I teraz tutaj wszędzie, gdzie zaczęliśmy robić bąble, one po kilku rzędach bąbli są lepiej widoczne, to teraz będziemy formować nowy rząd pomiędzy nimi. I zaczynamy od tego, że ściągamy oczko brzegowe, wiadomo, i przerabiamy jedno na prawo i już tutaj robimy bąbelka, czyli spuszczamy 4. Raz, liczcie tutaj nitki. 2, 3, 4.
I tutaj przerabiamy je wszystkie na prawo. Jak widzicie, ja lubię sobie pomagać tym drugim drutem. O. I dalej już lecimy normalnie, tak jak robiliśmy tutaj, czyli pomiędzy bąblami robimy 3 oczka prawe. I jak zauważyliście, teraz opuszczanie w tym wypadku jest idealnie w połowie poprzedniego bąbla. Czyli były 3 normalnie i tutaj sobie opuszczamy 4 oczka. Raz, dwa, trzy, 4. O, łapiemy je. I przez te wszystkie nitki i przez nasze oczko robimy oczko prawe. I tak do końca, czyli 3 oczka prawe i opuszczamy. O, 4. I może przy okazji Wam pokażę, co zrobić, jeżeli opuścicie o jedno za dużo. Ja nie opuściłam, ale to by się mogło zdarzyć. Jeżeli opuściliście o jedno za dużo i musicie to uratować, to nabieracie nitkę z tego opuszczonego i przeciągacie drutem lewym tą opuszczoną nitkę o, przez to oczko, pomagając sobie drutem lewym. No ale my tego nie zrobiliśmy, my mamy dobrze, mamy 4, czyli hop i tak do końca.
I tutaj mamy trzy ostatnie. Tego brzegowego nie liczymy. I te trzy ostatnie robimy normalnie. Tutaj już niczego w tych ostatnich nie spuszczamy. I brzegowe na prawo. I to jest tyle, ponieważ teraz będziemy powtarzać od początku, ale ja Wam to pokażę już, jak wygląda na większej ilości rzędów. Wróciliśmy tutaj do naszej próbki. Jak widzicie, na większej ilości rzędów widać ten wzór dużo lepiej. On dodaje takiej fajnej struktury. I tutaj jak zobaczycie na ten pierwszy rząd, tu tych pętelek, bąbelków, to tak one by wyglądały, gdybyśmy omijali, robili je co 5 oczek. Tu robiliśmy je co 3 i na tej różowej próbce też. Ja zaczęłam robić co 5, ale uznałam, że jest trochę za dużo, więc wyżej <laughs> poleciałam już co 3. Ale jak widzicie, jest to proste, jest też możliwa dowolna modyfikacja, więc uważam, że to jest bardzo fajny wzór, zwłaszcza dla osób początkujących, które chcą trochę podkręcić swoje projekty, ale niekoniecznie od razu chcą robić zaawansowane wzory.